Pamiętam, że mniej więcej rok temu podpisywaliśmy z wykonawcą umowę na wykonanie świetlicy sołeckiej w Miedzianej. Dzisiaj jesteśmy uczestnikami jej odbioru i przyznam, że efekt jest imponujący.
Cieszę się bardzo, że w tak długo oczekiwanym okresie czasu, jaki było wykonanie tej inwestycji tutaj w Miedzianej, dotyczy tej nowo budowanej świetlicy, miałem możliwość niejednokrotnie tu przebywać i widzę, że efekt jest tego bardzo dobry, sumienne wykonanie ze strony naszego lokalnego przedsiębiorcy, a i też duże słowa uznania dla Rady, że jednak potrafiła wypracować kompromis, wyraziła zgodę. Całokształt tych wszystkich działań spowodował, że dzisiaj mieszkańcy mogą z dumą patrzeć na ten obiekt i korzystać z niego w przyszłości.
Mam nadzieję, że obiekt, który dzisiaj przekazujemy dla społeczności Miedzianej, będzie służył długo i dobrze, mimo problemów, które nas spotkały, dotyczących zmian gospodarczych, szalejącej inflacji. Udało się to zrobić i obyśmy dalej dobrze współpracowali z wójtem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Jesteśmy na odbiorze świetlicy wiejskiej w Miedzianej. Obiekt został zrealizowany w niespełna rok. Składa się z pomieszczeń pomocniczych oraz z sali, która ma powierzchnię 65 m2. Obiekt jest nowoczesny, wyposażony w fotowoltaikę oraz ogrzewany klimatyzatorami.